Tutaj Miłosz. Dzisiaj mamy fajny film z Julą, z Fawciem i z Werą.
Aha.
I ze mną. Oczywiście. To był film, że oni mają 30 sekund na schowanie się. To jest taki film Chowany berek. Czyli jak ich znajdę, to muszę ich dotknąć i jak ich dotknę, to ich skuwam w kajdanki i daję do pierdla. Także czas start! Jeden, dwa, zróbmy cięcie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec czasu. Zaczynamy zabawę! Oczywiście z pistolet naładowany. Dobra. Już was przełączam. Lecimy. Tam jest mój piesiu. Dzisiaj jest akurat zamknięty, a gdzie oni?
Pilnuj Amelę.
Kto to? Stój! Policja, stój! Policja! Leż na ziemię! Bo strzelam! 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 Nie ręce za siebie! Strzelam! Strzelam! Leż! Gleba! Już cię dotknąłem, nie możesz uciec. Uff. Proszę państwa. Idziesz do pierdla.
Ja wolę te mocniejsze. Bo wolę później się skuje.
Dobra, dawaj to.
Ciekawe, czy będzie bolało. Ale daj za siebie?
Czekaj. Zro.
No kurde.
Druga.
Nie widzę siebie.
Zostaw. Dobra, skuta. I idziemy do pierdla.
Idę dopiero.
Jeden złapany. A tam już widzę drugiego. Ty się zbieraj.
To ja pójdę.
Pierdel. Pierdel się kłania. Daj te kajdany. W kajdanach nie pójdziesz do pierdla.
Pójdę.
Ale nie, bo one mi są potrzebne.
No ale masz drugie.
Dlatego, że drugie kajdanki są słabe.
To możesz być słabe.
Nie, bo
Daj mi ugryźć. Amela.
ze słabych się mi wykuje.
Daj mi ugryźć. Daj mi ugryźć.
Także ubieramy. I idziemy dalej. Stój! Stój! No co? Stój! Stój, stój! No strzelam! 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 Stój! Weź! No nie róbcie! Weź! Jesteś dotknięta! Wero! Ho, ho, ho!
No i nie mogę uciekać.
No nie, bo jesteś skuta. Złapana. A tamtego skurczybyka złapię.
On szybko zapina. To już nie miałam sił uciec, więc.
Co?
Sił nie miałam uciec.
Kondycji nie ma pani.
O!
Czekaj, bo tu się nie zapina tu.
Skurczybyk do ciebie przyszedł. Byś go zapiął drugi tamtej.
Nie. I ty trafiasz do pierdla. Skurczybyku, wygrałeś, już nie uciekaj. Wygrany. Powiedz widzom, żeby łapki w górę zostawili.
Zostawcie łapki w górę, to taki sam film zrobimy.
No. Tak. Warto subskrybować. A tam Wera się rozkuwa.
Bo chcę się wydostać.
Nie wiem, czy na drugą rundę już nie ma czasu. Także się będziemy żegnać. No to pa!